Skończ z koszmarem pękających i suchych pięt. Ta banalna mieszanka z kuchni rozkłada drogie kremy na łopatki. Wystarczy Ci miód, olej rycynowy i pewien sekretny składnik, który na bank masz w swojej kuchni. Miód z pasieki jest bogaty w nadtlenek wodoru powstający w kontakcie z enzymami, który skutecznie również zwalcza bakterie. Do tego dochodzą flawonoidy i kwasy organiczne, które hamują rozwój drobnoustrojów i wspomagają gojenie oraz regenerację skóry. Teraz dodaj olej rycynowy, bogaty w kwas rycynolowy, substancję, która przenika barierę skóry i intensywnie ją nawilża. Kwas rycynolowy wykazuje działanie antybakteryjne i przeciwzapalne. Efektem jest miękka i elastyczna oraz wolna od mikropęknięć skóra. A teraz sekretny składnik: cebula. W soku cebuli kryją się związki siarki i inne naturalne substancje biologicznie czynne, które działają antyseptycznie i nawet przeciwgrzybiczo. Cebula wspomaga proces gojenia i pomaga zwalczać drobnoustroje, ułatwia regenerację uszkodzonego naskórka. Wymieszaj łyżkę miodu z łyżką oleju rycynowego i łyżeczką soku z cebuli. Nałóż pastę na stopy, owiń je folią spożywczą, załóż bawełniane skarpetki i zostaw na noc. Rano spłucz ciepłą wodą, a efekt Cię dosłownie zaskoczy.